Klejnoty i rezonowanie to zdecydowanie najważniejsze mechaniki w Diablo Immortal, które spowodują, że twój bohater będzie ciskał przeciwnikami na lewo i prawo. W Diablo Immortal funkcjonują dwa rodzaje klejnotów: normalne i legendarne. Pierwsze można umieszczać w przedmiotach pobocznych takich jak amulety czy pierścienie, natomiast drugie w podstawowych slotach na broń, zbroje czy hełmy. O tym, jak zdobyć klejnoty, jak je ulepszać i które z nich nosić, dowiecie się z tego materiału. W grze znajduje się sześć rodzajów klejnotów podzielonych na trzy kategorie: żółte, czerwone i niebieskie. Normalne klejnoty wzmacniają określone atrybuty. Turmalin dla przykładu zwiększa obrażenia, zaś topaz odporność. Wszystkie kamienie można ulepszać u uczennicy złotnika do wyższych rang, a najwyższą jest poziom dziesiąty. Do ulepszenia każdego kamienia na wyższy poziom potrzeba trzech klejnotów tego samego typu i poziomu. Gdy osiągniesz poziom piąty, potrzebny będzie również kryształ echa, który można kupić u handlarza kryształami o imieniu Lukko, który znajduje się w tym samym pomieszczeniu co złotnik i jego uczennica. Ważna uwaga! Część normalnych klejnotów posiada ikonę wagi w lewym górnym rogu, który oznacza, że można go sprzedać innym graczom na bazarze. Warto zastanowić się, czy ulepszenie posiadanych klejnotów jest kluczowe w danym momencie rozgrywki, ponieważ jeśli włożycie je w przedmioty, a po jakimś czasie zmienicie item i je wyciągniecie, nie będziecie mogli już ich sprzedać. Awansowanie klejnotów należy rozpocząć od gemów w kategorii czerwonej, czyli turmalinu i rubinu. Następnie przechodzimy do kategorii niebieskiej, czyli szafiru i akwamarynu, a dopiero na samym końcu kategorii żółtej, czyli cytrynu i topazu. Dlaczego? Kategoria czerwona zwiększa obrażenia zadawane przez bohatera i jego H P, jak i zapewnia znacznie większy bonus do atrybutów aniżeli pozostałe gemy. Niebieskie zwiększają obronę i penetrację obrony, natomiast żółte przydają się głównie na rozgrywkę P V P czy buildy skupione na zadawaniu obrażeń obszarowych, jak na przykład tornado u barbarzyńcy. Dobór przedmiotów zależy tylko od gracza, ale warto najpierw skupić się na posiadaniu przedmiotów z jak największą liczbą gniazd i następnie czerwonych gemów, dalej niebieskich i dopiero na końcu żółtych. Koloru gniazda nie da się w żaden sposób zmienić, bo są przypisane do amuletów i pierścieni losowo. Natomiast pas zawsze ma gniazda na czerwone klejnoty, buty na niebieskie, a rękawice na żółte. Pozostaje pytanie, gdzie zdobywać zwykłe klejnoty? Gra sama podpowiada sposoby na ich pozyskanie. Wystarczy, że przejdziesz do ekwipunku bohatera, otworzysz zakładkę klejnotów, klikniesz na konkretny klejnot i gdy pojawi się okno z opisem klejnotu, klikniesz na strzałkę w lewym dolnym rogu i następnie przycisk zdobądź więcej. Najczęściej tego typu gemy znajdziecie w ukrytym siedlisku, u handlarza rękojeściami, kupując na bazarze czy grając w drużynie czteroosobowej.
Legendarne klejnoty to jedne z najważniejszych przedmiotów pozwalających podnieść współczynnik bojowy bohatera. Są to kamienie, które zwiększają bazowe statystyki przedmiotu, w którym się znajdują, zapewniają bonus do combat rating, dodają bonus do szukania magicznych przedmiotów, czy zapewniają jeden dodatkowy współczynnik, którym może być na przykład zwiększenie obrażeń czy zwiększenie szybkości poruszania się o kilka procent. Każdy gem posiada dwa systemy determinujące ich moc: liczbę gwiazdek oraz ranking. W grze aktualnie są trzy kategorie gwiazdkowe legendarnych gemów: jedno, dwu oraz pięciogwiazdkowe. Pierwsze dwie kategorie mają zawsze predefiniowaną liczbę gwiazdek. Przykładowo klejnot o nazwie Rdzeń Błyskawicy zawsze będzie dwugwiazdkowym gemem, a Czarna Róża jednogwiazdkowym. Inaczej sytuacja wygląda w kategorii pięciogwiazdkowej, co może wywołać dezorientację graczy. Klejnoty z tej kategorii mogą wydropić z czterema różnymi poziomami gwiazdek. Oznacza to, że mimo że klejnot należy do rodziny pięciu gwiazdek, czyli tych najpotężniejszych, może wydropić z dwiema, trzema, czterema lub pięcioma gwiazdkami. Kategoria pięciogwiazdkowa reprezentuje maksymalną możliwość wartości gwiazdek, jaką może posiadać gem, a nie jej wartość gwarantowaną. System ten jest losowy i niezależny od gracza. Szansa na drop pięciogwiazdkowego klejnotu wynosi cztery i pół procent za każdym razem, gdy gracz użyje legendarnego emblematu w pradawnych szczelinach i jeden procent szans z tych czterech i pół, aby wydropić gem pięć na pięć. Jednak nie oznacza to, że na sto użytych gemów na sto procent traficie przynajmniej cztery takie gemy. Warto tu również dodać, że nawet jeśli wydropicie gem dwa na pięć, to i tak będzie on znacznie potężniejszy od gema pochodzącego z kategorii dwugwiazdkowych. Poza liczbą gwiazdek, które są niezależne od nas, mamy możliwość ulepszania legendarnych klejnotów do poziomu dziesiątego. Każdy kolejny poziom zwiększa zapewniane bonusy, a co najważniejsze, nie musisz chomikować fragmentów klejnotów, tylko ulepszać wszystko, sugerując się statystykami klejnotów i zaczynając od tego, który bonus jest dla Ciebie najważniejszy. Do ulepszania wszystkich legendarnych gemów potrzebna jest moc klejnotów. Innymi słowy, jest to po prostu esencja legendarnego gema, którą pozyskuje się w postaci fragmentu klejnotu. Na początku przygody każdy gracz zdobywa ich pięć, natomiast aby mieć kolejne, wystarczy posiadać w ekwipunku kolejne gemy. Kategoria jednogwiazdkowych gemów zapewnia jeden fragment, kategoria dwugwiazdkowa cztery, natomiast pięciogwiazdkowa trzydzieści dwa w przypadku dwóch i trzech gwiazdek. Jak jest z cztero- i pięciogwiazdkowymi, tego niestety nie wiem jeszcze. W początkowej fazie ulepszania gemów wystarczą w zupełności fragmenty, natomiast po przekroczeniu pewnych poziomów potrzebne będą już kopie tego samego gema. I tak dla jednogwiazdkowych gemów sytuacja ta pojawia się awansując gem na szósty poziom, w przypadku gemów dwugwiazdkowych przy awansie na poziom czwarty, natomiast w przypadku gemów pięciogwiazdkowych przy trzecim poziomie. Na ekranie prezentuję tabelę z kosztem ulepszenia gemów wszystkich kategorii do maksymalnego dziesiątego poziomu.
Jeśli masz wątpliwości, czy ulepszać gemy, czy nie, chciałbym zwrócić Twoją uwagę na sposób liczenia mocy klejnotu. Jeśli użyjesz ulepszonego legendarnego klejnotu do ulepszenia jeszcze innego klejnotu, odzyskasz całą moc klejnotu, która potrzebna była do awansu na dany poziom oraz bazową wartość fragmentów klejnotu, o której wspominałem wcześniej. Pokazując to na liczbach, masz czteropoziomowy gem jednogwiazdkowy. Koszt ulepszenia do czwartego poziomu kosztował Cię odpowiednio jeden, pięć i dziesięć fragmentów, co razem daje szesnaście. Ponieważ podstawowa wartość tego klejnotu wynosi jeden, jeśli użyjesz tego klejnotu do ulepszenia innego, jego wartość wyniesie łącznie siedemnaście fragmentów. Legendarne gemy można zdobyć na kilka sposobów. Przechodząc pradawne szczeliny z użyciem legendarnych emblematów, tworząc je wykorzystując runy zdobywane w pradawnych szczelinach z użyciem tak legendarnych, jak i rzadkich emblematów, kupując je na bazarze lub otrzymując je jako nagrody za wybrane poziomy przepustki bojowej. Zdecydowanie najszybciej zdobędziecie je w pradawnych szczelinach. Każdy legendarny emblemat daje gwarancję dropu klejnotu. W przypadku tworzenia konkretnych legendarnych klejnotów, Diablo Immortal umożliwia stworzenie tylko jedno- i dwugwiazdkowe gemy. Jeśli jednak wybierzecie stworzenie losowego gema, pojawia się szansa na wytworzenie pięciogwiazdkowego. Szansa na jego drop jest równie niska jak w przypadku szczelin. Do stworzenia gemów służą runy, które otrzymujemy w pradawnych szczelinach, jeśli użyjecie któregokolwiek emblematu do jej wzmocnienia. Każda receptura wymaga zawsze obecności runy Ati oraz dwóch sztuk innej runy. W ten sposób można stworzyć wiele klejnotów jedno- i dwugwiazdkowych, które można awansować na kolejne poziomy aż do momentu, gdy wydropi klejnot pięciogwiazdkowy. A które klejnoty najlepiej stworzyć i które nosić na endgame? Obejrzyjcie najciekawsze propozycje społeczności. Kamienie legendarne rezonują. Oznacza to, że moc rezonowania zwiększa atrybuty wyjściowe przedmiotów, w jakich znajdują się klejnoty. Atrybutami wyjściowymi jest siła, zręczność, inteligencja, wytrwałość, witalność i siła woli. Poza zwiększeniem atrybutów, przebudzenie i rezonowanie pozwala zdobyć dodatkowy atrybut do esencji przedmiotu legendarnego. Przykładowo, jeśli twój atrybut odnosi się do umiejętności tornado u barbarzyńcy, nowy atrybut rezonowania broni również będzie odnosił się do tej samej umiejętności. Jeśli używasz sztandaru u krzyżowca, rezonowanie obejmie dodatkowy atrybut z tego skilla. I tak samo u każdego innego bohatera. Rezonowanie jest funkcją dostępną dla wszystkich graczy, jednak w endgame to właśnie płacący gracze osiągną zdecydowanie większą przewagę nad graczami free to play. Wszystko z powodu usługi rezonowania klejnotów dostępnej u złotnika Wika. Aby przebudzić przedmioty, musisz na początku posiadać przedmiot legendarny na minimum szóstym poziomie z legendarnym klejnotem z dziesiątą rangą. Przebudzenie można wykonać wykorzystując przedmiot zwany Budzące się Echo, który można zdobyć wyłącznie za wieczne kule w sklepie gry. Aby przebudzić wszystkie przedmioty, trzeba posiadać sześć tysięcy kul, które w sklepie kosztują bagatela czterysta osiemdziesiąt złotych. Daje to osiemdziesiąt złotych za jeden przedmiot. Po przebudzeniu klejnoty otrzymują dostęp do dodatkowego rezonowania. Polega on na wzmocnieniu mocy przebudzonego klejnotu dwoma i kolejnymi jednogwiazdkowymi klejnotami. Gracz nie ma żadnego wpływu na to, jakie klejnoty zostaną dobrane do wzmocnienia rezonowanego klejnotu.
Dodatkowe bonusy rezonowania dostępne są przy dziesiątym i dwudziestym poziomie ulepszenia. Oznacza to, że jeśli w rezonowaniu mamy do ulepszenia dwa klejnoty, to aby otrzymać pierwszy bonus rezonowania na dziesiątym poziomie, musimy ulepszyć oba znajdujące się tam gemy do piątego poziomu, co sumarycznie daje nam poziom dziesiąty. Bonusami mogą być na przykład zwiększenie podstawowego ataku o określony procent bądź ataku z wykorzystaniem umiejętności. Jeśli nie planujecie dużo wydać na grę, możliwe, że do rezonowania przedmiotów w ogóle nie dotrzecie. Jeśli jednak postanowisz, musisz być świadomy, jak długo może zająć zdobycie konkretnych gemów do ulepszania jako gracz free to play. No, chyba że planujesz załadować gruby hajs, to wtedy problem znika.
No, God! No, God, please, no! No! No!
Jak widzisz, temat ulepszania klejnotów jest bardzo rozbudowany i wymagający pod względem posiadanych zasobów. Niemniej warto grindować, zbierać emblematy i latać szczeliny choćby dla run. Tworzenie klejnotów na pewno pomoże Ci poznać arkana tej mechaniki i zrozumieć funkcjonowanie całego systemu. Mam nadzieję, że temat został wystarczająco wyjaśniony, jednak jeśli masz pytania, zostaw komentarz, a na pewno odpowiem. Dziękuję również za łapki w górę i subskrypcję kanału. To wiele dla mnie znaczy. Materiał serwował Wam Siomer z portalu blizzplanet kropka p l.